Koreanka.
Korea Południowa.
Północna.
Dużo zadawaliście takie pytanie, nie? Dlatego dzisiaj odpowiem wam na te pytania. Tak? Ja co myślę o Korei Północnej. Jesteście ciekawi? Zaczynamy!
W dzisiejszym odcinku nie będziemy poruszać historii ani polityki, tylko skupimy się na tym, co Koreanka, współczesna Koreanka myśli o Korei Północnej i Korei Południowej. I tylko dzisiaj po prostu tak pokrótce przybliżę Wam, o co chodzi osobom, które mogą nie znać właśnie historii do końca.
No tak. Mhm.
Czyli w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku wybuchła wojna koreańska, która trwała trzy lata do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku i zakończyła się ona tylko i wyłącznie rozejmem, czyli nie został podpisany żaden traktat pokojowy, więc obecnie do dnia dzisiejszego dwie Koree są w stanie wojny.
Mm. Tak, to po prostu przerwa.
Jeżeli ktoś z Was nie wie, dlaczego wybuchła wojna koreańska, to też jest długa historia i dzisiaj nie o tym jest ten odcinek, ale tak pokrótce, żeby Wam wytłumaczyć cały kontekst, to to Korea przed wojną była pod okupacją japońską i po wojnie, kiedy Japonia przegrała, Japonia tak jakby wyszła z Korei i wtedy Koreańczycy nie byli gotowi na to, żeby stworzyć swój własny rząd.
Mhm. Mhm. Po prostu my chcieliśmy i chyba wtedy my tak przygotowaliśmy, nie? Tak same tak przygotować albo tak tworzyć, ale wtedy nie wiedzieliśmy, że Japonia przegra.
Tak.
Dlatego nagle tak poszło, nagle tak my dostawaliśmy nie wolność, no, no.
Wolność, niepodległość, tak, tak. I yy, ten moment wykorzystały i Stany, i wtedy Z S R R. Dlatego tak jakby na północy wpływy miało Z S R R, a na południu wpływy miały Stany Zjednoczone.
Tak.
Tak. No i tak jakby powstały dwa oddzielne rządy i tutaj już zaczęła się powoli, tutaj takie spięcia się zaczęły.
Tak. Bo wtedy naprawdę Sowieta takie trochę to taki kraj, jak to mówi.
Komunistyczny?
No, ano, no.
No tak, tak. Kraj, kraj komunistyczny, demokratyczny, tak.
No, dlatego bardzo takie inne ide ideologie, tak mówi, nie?
Wszyscy to wiemy. Tak. Tak, inna ideologia, tak.
No, inna ideologia, no.
No to tak pokrótce historia i teraz przechodzimy do tematu filmiku.
No dobra, najpierw. Pierwsza odpowiedź. Jestem. <laughs> Jestem z Korei Południowej.
Naprawdę?
<laughs>
<laughs> Nie wiedziałem. <laughs>
Ale dlaczego tak pytacie?
No właśnie, my zawsze jesteśmy w szoku, bo już Midzin prowadzi tyle lat kanał na YouTubie, a wy ciągle się pytacie, znaczy ciągle pojawiają się te pytania, z, Czy jesteś z Korei Północnej czy Południowej.
No.
Wiem, że pewnie pięćdziesiąt procent tych yy, komentarzy jest jakby na żarty albo po prostu, nie wiem, jakieś, jakaś forma trollingu, hejtu, nie wiem, a pięćdziesiąt procent to naprawdę są ludzie, którzy nie wiedzą.
Żarty? Nie wiedzą, to wtedy dobra, to rozumiem. Można nie wiedzieć, czemu Korea jest, ma dwie strony.
Koreę. <laughs>
<laughs> Dwie strony, nie wiem, ale no, dlatego, ale jeżeli tak pytacie, to wtedy dla nas, bardziej dla mnie, trochę śmieszny, trochę nieśmieszny, takie dziwne pytanie.
Mhm.
Nie możecie czuć się od razu, bo nie wiem, dla nas Korea Południowa i Północna bardzo inny świat. I trochę Korea Północna trochę jest, jest komunizm, nie? Nadal.
Trochę komunizm? Bardzo komunizm. <laughs> Ale czy...
Trochę zakazany.
Znaczy, no umówmy się, że osoba z Korei Północnej raczej nie prowadziłaby kanału na YouTubie po polsku w Polsce.
A już mo- można już tak uciekał.
Uciekł, no ale jak...
No, uciekał i mieszka w innym kraju, wtedy można tak kręcić, można tak robić, ale
A to myślisz, że jest duże prawdopodobieństwo, że osoba, która uciekła z Korei Północnej, nagle zamieszka w Polsce?
nie wiem. Nawet trudno spotkać się z takimi osobami też, nie?
W Korei nawet. W ogóle z takimi osobami się trudno spotkać.
A kiedy to spotkałeś?
Ja?
Kiedy? Nigdy.
Kore... Z Korei Północnej osobę? Nigdy. <laughs> Jako Koreanka z południa, co myślisz o Korei Północnej?
O, trudne pytanie, nie? Ale kiedy ja byłam dzieckiem i ja byłam w szkole, to wtedy ja uczyłam się. Po prostu była taka smutna historia, tak? I taka trudna i długa historia, ale my musimy być, kiedyś być razem.
Tak, zjednoczyć się.
Długo, tak, długo my oddzielnie jesteśmy, ale kiedyś musi być, nie? I wtedy prezydent Kim Dae-jung, on był, to wtedy on robił takie pomaganie polityki do północnej. Dlatego my daliśmy liść i jeszcze krowy też. Takie rzeczy było. Dlatego kiedy ja byłam dzieckiem, to wtedy nie źle było taka y, związek północna i południowa.
Że uczyli was, że kiedyś się zjednoczycie, że jesteście tak tym samym krajem, tylko podzielonym, tak? Coś takiego.
Mhm. Bo kiedyś taka babcia albo dziadek, to wtedy y, oni kiedyś byli y, młodzi, nie? To wtedy oni uczyli się tak jak wróg, nie?
Wróg.
Dlatego jak spy, nie?
Szpieg.
Śpie, Śpiew, dlatego nawet y, taka campaign był, musimy dzwonić do policji.
Mhm. A, jak zobaczycie, tak.
Jeżeli znaleźć, no zobaczyć albo znaleźć osoba, która z, tak, takie były.
Jest z północy. Aha. Czyli tak jakby na przestrzeni lat ta myśl o Koreańczykach z północy się zmieniała.
Trochę.
Że na początku, zaraz po wojnie, yy, byliście negatywnie.
To wtedy po, tak, po wojnie naprawdę mocniej, nie?
No tak, byliście w stanie wojny, więc tak jakby na początku właśnie była ta ostra polityka, że Koreańczycy z północy to szpiedzy, trzeba na nich uważać.
No. Nawet brzydkie słowo też było, 빨갱이, taki czerwony, taka czerwona osoba, nie?
A, a. No to tak, no komunista, to czerwony, tak.
No.
Czyli teraz jako yy, dorosła osoba, co myślisz właśnie o Korei Północnej?
Teraz nie wiem. Nadal też czuję się, to jedna Korea. Jeden, jeden kraj, jedna, jedna Korea, nie?
Jeden kraj. Mhm.
Korea po prostu Korea, nie? Ale trochę czuję się, czy to takie, to jest dziwna sytuacja. Czuję się jak rodzina, ale też nie. Tak pół i pół. Teraz tak czuję się i nawet nie wiem, może być kiedyś razem, czy nie? To trochę trudno, nie? Bo
No ale co, teraz y, współcześnie Koreańczycy też chcą tak zjednoczenia? Wydaje mi się, że chyba to trochę Koreańczycy się boją.
mm, moim zdaniem to też zależy osoby, ale większość może ludzi nawet teraz północna, południowa, tak oddzielnie mieszkamy, tak żyjemy, ale tak ciężko życie, nie? Ale jeżeli razem, to też więcej ciężko.
Ciężko. No tak, no tak, bo jest duży y, różnica, dysonans między Koreami.
Jest różnica, tak, kul- nie tylko to, kultura też, tak,
Kultura, już język, znaczy ten sam język, tylko wiadomo, jest to...
jak gwara, ale bardzo mocna gwara, nie?
To już jest taka krótka dygresja, ale jeżeli Koreańczyk z północy ucieknie do Korei Południowej, to tak, przez trzy miesiące jest tak jak w takim ośrodku, w takiej szkole, gdzie jest przystosowywany do życia w Korei Południowej.
To musi uczyć się o Korei. Jak, jak mogę zarabiać pieniądze?
Tak, wartość pieniądza, jak żyć w kapitalistycznym państwie.
Mhm.
Yy, tak.
No, kultura, język, to wszystko, no.
Język, tak, tak, tak. Z tego co wiem, to właśnie yy, Midzin dziadek, Midzin rodzina też była z północy.
Mhm.
Mhm.
Dlatego kiedyś było takie spotkanie w Kumgang, Kumgangsan, to tam jest góra Kumgang, to wtedy
Były te spotkania rodzin rozdzielonych.
tak, tak,
Te, które są na północy i południu, które zostały podzielone właśnie między dwa kraje.
tak. Dlatego mój dziadek też y, zapisał.
Zapisał się tam, tak, żeby spotykać się z rodziną.
Tak, ale nie mogliśmy znaleźć.
Mhm.
I po prostu mój dziadek też już umarł i...
Czyli twój dziadek nigdy się nie spotkał z tą rodziną.
Mhm.
Nie udało się odnaleźć ich.
Nie od... No.
Mhm. Tym bardziej, że chyba teraz już nie ma nawet tych spotkań.
Nawet nie ma.
No właśnie.
Nie ma. I jeżeli, jeżeli teraz można tak robić, takie spotkanie, już z kim?
Teraz już z kim? Już coraz mniej osób jest, które pamiętają, kojarzą te rodziny, nie?
Tak, z kim? Dlatego ja tak czuję się, Korea Północna jest jaka rodzina, jaki daleki kuzyn, nie?
Mhm.
Ale też trochę pół i pół. Takie paradoks. <laughs> Tak i tak.
Mhm.
Bo ja nigdy nie spotykałam się z takimi osobami Korea Północnej, nie?
Z, tak, z Korei Północnej. Mhm.
Dlatego nie myślałam o tym, ale jeżeli ja spotykam się albo obok mnie jest, to wtedy trochę, trochę boję się. Nie wiem dlaczego boję się, ale boję się. I na pewno wtedy jestem ciekawa albo zastanawiam, czy mogę mówić, czy nie. To jest legalne, czy nielegalne.
Mhm. <laughs>
Nie wiem. Sama nie wiem.
Bo właśnie to jest też śmieszne, to jest właśnie paradoks, że ty mając y, paszport Kore- Ko- z Korei Południowej, będąc obywatelką Korei Południowej, nie masz prawa wstępu do Korei Północnej.
Mhm.
A na przykład ja mogę jechać na wycieczkę, gdybym zapłacił.
A teraz już nie mogę.
Chyba, no teraz nie, no jest, wiesz, jest korona, jest trudna sytuacja.
Przecież jesteśmy... Nie tylko to.
A co? A, tak, <laughs> a, no tak.
Jesteśmy małżeństwem. To nie możesz.
No właśnie, zapomniałem, tak, chyba nie.
Chyba.
Naprawdę nie, nie, nie mogę, no jak już jesteśmy małżeństwem, to też nie mogę.
Chyba nie można, no.
No ale dobra, przed ślubem.
No. <laughs>
<laughs> Przed ślubem. No to właśnie ja jako Polak mogę jechać. Mogę zobaczyć Koreę Północną, a ty właśnie nie.
No, no.
A to jest też takie dziwne i śmieszne. No wiadomo, jesteście w stanie wojny, więc no...
No. Jeszcze jest wojna, no. <laughs> Jeszcze nie kończyliśmy.
No właśnie.
Tak, końca życia.
<laughs> Ale ty kiedyś byłaś na tej, na y, Baekdusan, tylko ze strony chiń, chińskiej.
Z strony Chiny, tak.
Mhm.
Mhm.
Czyli byłaś prawie w Korei Północnej.
Tak. Nie wiem, tak, tak myślę o tym, albo coś takiego, taka trudna, albo taka smutna historia, wtedy coś czuję się. No to jeden kraj i my musimy, musimy, ale z drugiej stronie, nie wiem, naprawdę da radę. Mój prezydent, czyli prezydent Korei Południowej, tak? Korei Południowej, to on na pieszo, naprawdę wtedy był szok. Prawie trzy lata temu to prezydent przyjechał do północnej na pieszo, a nie z Chiny, nie przez Chiny.
Tak. Mhm. Tak. I
Po prostu, nie wiem, bezpośredni, no, bezpośredni.
przeszedł. Tak, bezpośrednio. Tak, i chyba się przywitał z przywódcą Północy i on go przeciągnął na stronę, tak.
Tak, i potem on tak, tak, to naprawdę to jest było szok i wszyscy wow, dlatego wtedy też trochę czułam się, naprawdę, zaraz będzie Jedną
Mhm. Tak, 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 że będzie zjednoczenie. Tak, to było duże wydarzenie.
znaczenie, no.
Jeszcze pamiętam, że właśnie wtedy chyba był taki dobry okres między dwoma Koreami, bo też na olimpiadzie występowaliście pod jedną flagą, z tego co pamiętam, nie?
Mhm. Mhm.
Tą flagą taką Zjednoczonego Państwa Koreańskiego. Gdzieś pewnie tu wam wkleimy tą flagę.
Ale ja też zastanowiłam, jestem ciekawa, jak myślisz?
Mhm.
Jako obcokrajowiec, nie?
O Korei Północnej i Południowej.
No.
W sensie ja jako obcokrajowiec właśnie yy, i tego, jak się uczyłem o Korei, to, to dla mnie Korea Południowa i Północna to są dwa oddzielne państwa. Nie, znaczy no właśnie, bo ja nie mam takiego uczucia, nie jestem Koreańczykiem, więc nie mam takiego odczucia, że byliśmy kiedyś jednym państwem, mamy ten sam język.
Mhm. Mhm.
Po prostu w Polsce zawsze było Korea Północna, Korea Południowa. I zawsze było tak, że ten kraj tutaj jest powiedzmy demokratyczny, tutaj jest komunistyczny. Chociaż Południowa też nie zawsze była <laughs> demokratyczna, ale, ale właśnie no, no był ten podział, tak?
Mhm.
No myślę, że kiedyś, teraz już się to zmieniło w, w Polsce, że Polska też była krajem komunistycznym, więc nam było bliżej do Korei Północnej kiedyś.
Mhm. Tak, na początku tak.
Mhm, mhm.
I nawet język koreański też najpierw nie 한국어, 조선어 tak. I w Warszawie tak zaczęli uczyć języka koreańskiego.
Chosono, tak. Tak, tak, tak. Koreanistyka na początku właśnie była y, Chosono, no tak.
No. No, no.
Y, I właśnie do dzisiaj widzimy, y, jak Polska była, miała, jaką dużo miała współpracę z Koreą Północną, bo jest niewiele państw, które mają ambasadę w Korei Północnej, a polska ambasada w Korei Północnej wciąż istnieje.
Mm.
Jest chyba największą ambasadą do dzisiaj.
Mhm. Mhm.
Nie wiem czemu, ale tak ciągle jest. Chociaż teraz chyba Polska współpracuje więcej z Koreą Południową i Korea Południowa inwestuje dużo w Polskę.
Mm. A i nawet Korea Północna coś dużo robi, nie? I jeżeli <laughs> ktoś patrzy jako obcokrajowiec, wtedy tak boi się, nie? Jeszcze nadal wojna, tylko przerwa, to, to znaczy można, zaraz będzie znowu druga wojna, nie? Albo zawsze w wiadomości trochę tak mocniej tak robią, nie?
Tak, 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 no to wiadomo, tak, mówią od razu, że o, wielkie coś tam, jakiś wybuch na morzu.
Tak. Albo jakie bombił, dlatego no.
No, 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 no. Ale to, to prawda jest, bo pamiętam, że jak pojechałem do Korei na wymianę i też w wiadomościach właśnie pojawił się news, że jakieś ćwiczenia były wojskowe Korei Północnej i tam puścili bombę na morze już po stronie Korei Południowej. No i oczywiście w polskich wiadomościach, że wow, że tutaj już znowu jakiś konflikt się szykuje.
Wow. Mhm.
I pierwsze co, telefon mamy. Bartek, wszystko w porządku? Wszystko u ciebie okej?
O, to też jest trochę różnica. Dla Koreańczyków to jest Nic, bo Korea Północna naprawdę dużo tak robił.
Właśnie, to jest różnica.
Naprawdę, dlatego to jest już, ach, znowu, tak, ale my wiemy, nic nie stało, po prostu to jest takie pokazanie, nie?
Znowu! <laughs>
Takie polityki, tylko to.
Mhm. No właśnie, chyba Koreańczycy już są tak przyzwyczajeni do życia obok Korei Północnej, że
My też trochę tak stresujemy, ale nie aż tak boimy się niż obcokrajowcy.
no tak, no żyjecie, żyjecie po prostu w swoim kraju, no trudno by było codziennie się bać, czy coś się stanie, czy nie.
No. Mhm, mhm.
Po prostu życie toczy się dalej.
No.
Dobra, to teraz ostatnie pytanie. Co myślisz o Koreańczykach z północy, którzy mieszkają w Korei Południowej, którym udało się uciec?
Szkoda i na pewno ma ciężko życie, nie? Tak naprawdę ciężko.
Mhm.
I trochę czuć się
Dyskryminowani.
dyskryminowania.
Dlaczego osoby z północy czują się dyskryminowane?
My tak my wiemy, kto można tak dobrze uczył się akcent i wszystkie język, to wtedy nie możemy słychać, ale większości, tak, taka osoba mówi, wtedy my od razu czujemy się, a to chyba z Korei Północnej, nie?
Północy. Mhm.
Dlatego już to wtedy trochę tak dziwnie patrzy, albo mm, trochę tak mówi złego słowa, nie? A, ty jesteś z Korei Północnej, no naprawdę tam tak było tak, albo naprawdę nie możemy jeść normalnie, coś takiego, takie, takie brzydkie słowo, nie? Tak dużo mu, Koreańczycy tak mówią, dlatego oni mm, mają taki problem i takie dyskryminacje.
Mhm. Dyskryminacja. Problem z dyskryminacją.
Tak.
Mhm.
No, dlatego mówili ciężko. Nawet tak oni naprawdę ciężko uciekali, ale nadal w Korei też ciężko.
I chyba też ciężko im się odnaleźć w koreańskim społeczeństwie, bo mimo wszystko yy, na przykład nie kończyli żadnej szkoły, albo na przykład yy, często muszą się uczyć, chyba tak mi się wydaje.
Mm.
Z tego, co ja widziałam dokumenty, że na przykład nie potrafią obsługiwać komputera albo takich rzeczy, muszą się tych rzeczy uczyć na nowo, więc tak jakby są do tyłu w porównaniu do Koreańczyków z południa, więc może dlatego też są troszeczkę dyskryminowani, bo nie mogą się odnaleźć.
Mm. No to wszystko w dzisiejszym filmiku. Tak. Dzisiaj bardzo tro, troszeczkę rozmawialiśmy o Korei Południowej i Korei Północnej, nie?
Tak, dzisiejszy odcinek był taki trochę pogadankowy. Pogadanki, Koreanki.
Pogadanki, Koreanki. <laughs> Tak.
Tak, mamy nadzieję, że wynieśliście z tego odcinka troszeczkę nowej wiedzy, troszeczkę się czegoś nowego może dowiedzieliście i daliśmy wam też trochę może do myślenia.
Mhm. Mhm.
Mhm.
I jeszcze raz mówię, to jest moje myślenie. Można inni Koreańczycy inaczej myśli, nie?
Tak, może powiedzieć coś innego.
No.
Miedzin zawsze powtarza w filmikach, że ym, nie, nie chcę mówić za wszystkich i że nie zawsze jest tak, że sto procent, tak?
Mhm.
sto procent osób tak robi.
Bo każdy ma swoje myślenie, tak? Ja tak myślę, ja tak sądzę, a inna osoba nie. Dlatego po prostu dzisiejszy filmik i ja dzisiaj powiedziałam, co ja myślę, co ja sądzę o Korei Północnej, tak.
Północnej.
Dlatego nie tak skupujcie się, nie tak hejtujcie, tak. <laughs> No.
Tak.
I nie zapomnij łapki do góry, jeszcze suba też i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!
Pa, pa.
I love you, I love you. 난 정말 네가 좋아.